Cześć wszystkim, witam w odcinku Love Klaudia. Dzisiaj witam tutaj, tak, nie widzicie mnie. Dzisiaj będziemy robić mydełka. Zobaczę, czy mi już tamto poprzedniejsze zastygło. Jeszcze troszeczkę jest miękkie, ale to będzie gdzieś tak wyglądać. To będą normalne mydła, tylko że ich będzie więcej i będą z ziołami. A więc zaczynajmy. Będzie nam do tego potrzebna tarka, mydło białe lub naturalne lub szare. Ja takiego nie mam, więc używam Palmolive. Jakieś zioła, czy tam coś tam. <laughs> Drewniana łyżka i jakieś kilka foremek. Z jednego mydła się robi chyba 9. Ja już zrobiłam jedno, więc będzie 8. Jeszcze nam będzie potrzebna szklanka do zaparzania tego tu. Garnek. No i tyle. No i jeszcze jedna łyżka miodu, a tym można zastąpić, jak macie jakieś takie małe coś, takie, to pół tego cukru. Zaczynamy od ścierania na tarce mydła. Ja tutaj, jak widzicie, mam już rozpoczęte to. I musi być tarka o dużych oczkach. Jak będzie o mały, to też nie zaszkodzi. A i będzie nam też potrzebny jeszcze nóż, ponieważ tego nie było w składzie i tego nie trzeba, ale jak nie chcecie tyle pracować, to po prostu obcinacie tyle, jakbyście obierali jabłko. I to idzie szybciej. I chciałam wam powiedzieć, że te odcinki Szalonej Madzi, to Magda mi wytłumaczyła wszystko od podstaw i w ogóle, że to ma być tak nakręcone śmiesznie, więc po prostu się pomyliłam i myślałam, że to tak jest.
A i polecam kanał tej mojej koleżanki Szalonej Madzi. Mamy tam razem filmik. Ona ma chyba tam z dwa filmiki. Nie wiem, ile tam ma filmików, ale polecam ją, dawajcie na moim i na jej kanale Lubię to, albo subskrybujcie i tak. Ja to też od razu zrobię tu do garnka. I na hejty nie będę odpowiadać, ani na nic innego takiego ten. I proszę się ze mnie nie śmiać, ponieważ ja to robię dla własnej przyjemności. Jak wam się po prostu nie podoba, albo jest to zabawne, czy tam no po prostu nie podoba wam się to, to wyłączcie ten filmik. A jak macie poniżej 7 lat, czy tam 8, nie róbcie tego. Sami, tylko przy dorosłych. Już mam tylko kawałek.
Wszystko, jak widzicie, tutaj wrzucamy do garnka. Zaparzamy rumianek albo zioła. Już mam to zaparzone. Dajemy tutaj na ogień to. Niech to się najpierw trochę roztopi, a my trochę zmoczymy łyżkę. I to ugniatamy. I to tak ugniatajmy przez chwilę. Teraz wlewamy rumianek. I mieszajcie aż wam powiem, gdy możecie już przestać.
Możemy odrobinę wsypać naszego cukru.